Mamy tutaj zadanie z graniastosłupem. Ja już wykonałem rysunek pomocniczy. Jest to graniastosłup czworokątny, więc w podstawie ma czworokąt prawidłowy, więc ten czworokąt jest dodatkowo kwadratem, dlatego już zaznaczmy, że tu jest A i tu jest A. Kolejne, co wiemy z treści zadania, to że wysokość równa się 16, wysokość tego graniastosłupa, też to zaznaczam, oraz że przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, którego cosinus równa się 3 piąte. Dobrze to jakoś zaznaczyć, ja narysuję tą przekątną. A niech będzie tutaj. Oto ona. Żeby zaznaczyć kąt, jaki tworzy z płaszczyzną podstawy, to narysuję też przekątną samej podstawy. To o ten kąt chodzi. Oznaczmy go jako alfa. Cosinus równa się 3 piąte. Cosinus to jest w trójkącie prostokątnym, bo z takim mamy tutaj do czynienia. To jest stosunek tego boku przez ten bok. Czyli tu jest 3, tu jest 5, ale żeby dokładniej było, to tutaj jest 3x, a tutaj jest 5x. A zatem z twierdzenia Pitagorasa możemy sobie obliczyć ten bok trójkąta. Może niektórzy rozpoznają, że jest to trójkąt pitagorejski. Gdyby zaczęli liczyć z x lub bez, musiałoby im tu wyjść 4. Jak z x to 4x. Ale przecież wysokość to jest 16, czyli tu też jest 16. To w końcu 16 czy 4x? Przecież to jest to samo. Mogę sobie zapisać równanie, że 16 równa się 4x. Czyli jak to wszystko podzielę przez 4, to mam, że x równa się 4. To znaczy, że tutaj tak naprawdę, jeżeli x równa się 4, to tu jest 4 razy 4, czyli 16 pasuje. Tu jest 3 razy 4, czyli tak naprawdę 12. A tutaj jest 5 razy 4, czyli 20, co akurat nie jest nam do niczego potrzebne. To nam jest potrzebne, że tu jest 12, bo wykorzystamy teraz, że ten bok jest jednocześnie przekątną kwadratu, który stanowi podstawę. Wzór na przekątną kwadratu to a pierwiastek z 2 i u nas to się równa 3x, czyli 12. Równa się 12. Wyznaczę stąd a. Dzielę wszystko przez pierwiastek z 2, czyli a to się równa 12 dzielone przez pierwiastek z 2. Usuwam pierwiastek z dołu. Góra razy góra, dół razy dół. To mi się skraca i to jest 6 pierwiastków z 2. A my mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej. To zobaczmy. Pole powierzchni całkowitej to jest podstawa, czyli a razy a, ale u nas a to jest 6 pierwiastków z 2, czyli 6 pierwiastków z 2 razy 6 pierwiastków z 2, bo przecież pole kwadratu to jest jeden bok razy drugi lub ten bok do kwadratu. Ale taka sama ściana jak na dole jest też u góry, to zrobię tutaj jeszcze razy 2, no ale jeszcze musimy ściany boczne policzyć. Ich pole.
To tutaj jest 6 pierwiastków z 2 razy 16, czyli plus 6 pierwiastków z 2 razy 16, ale takie ściany boczne są 4, czyli jeszcze razy 4. Teraz jak to wymnożymy? Tutaj 6 razy 6 razy 2 to jest 72. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest 2, czyli razy 2, plus 6 razy 16 razy 4 to jest 384. Pierwiastek z 2 przepisuję. Czyli to się równa 144 plus 384 pierwiastki z 2. Nie wolno nam tego dodać, bo tu jest pierwiastek z 2, a tu nie ma. Mogę jedynie jeszcze wziąć to w nawias i napisać jednostek kwadratowych. Koniec zadania.